Dzisiaj dziewięciu twórców gier spróbuje stworzyć grę dwa D bez żadnej komunikacji między sobą. Twórcy mogą usuwać i zmieniać pracę innych, więc mogą powstać spore zwroty akcji. Jak to będzie działać? Na początku pierwszy twórca dostaje pusty projekt, który może rozwijać w dowolnym kierunku, a później ja wysyłam grę kolejnym uczestnikom bez mówienia, o co w niej chodzi. Żeby nie było za łatwo, to każdy z uczestników ma ograniczony czas i teraz przejdziemy do pierwszego twórcy, żeby sprawdzić, jak to się potoczyło.
Witam, tutaj Bocchiman i zostałem wybrany jako pierwsza osoba odpowiedzialna za ten projekt, co może wydawać się świetną sytuacją, w końcu mam pełną dowolność wyboru tego, w jakim kierunku pójdzie ten projekt. Ale prawda jest taka, że przede wszystkim potrzebuję pomysłu. Otworzyłem pusty projekt w Unity i tak patrzę, patrzę i patrzę. Przy okazji mija pół godziny i dochodzi do mnie, że tak chyba do niczego nie dojdę. Więc postanowiłem zrobić bardzo prosty skrypt odpowiadający za poruszanie graczem, z nadzieją, że reszta pomysłu na grę przyjdzie przy okazji. Skrypt odpowiadający za ruszanie napisałem naprawdę szybko, ale poprawki tego skryptu zajęły całkiem sporo czasu, przez to, że pierwszy rezultat nie był zbyt zadowalający. Napisanie go zajęło mi prawie jedną czwartą całego czasu. Po skończeniu go pomysł na resztę przyszedł sam. Postanowiłem zrobić trochę bardziej dynamiczne Vampire Survivors z daszami, strzelaniem kradzionym z Isaaca. Wiem, oryginalność. No więc tak, od teraz kamera śledzi gracza, no co nie było zbyt trudne, przez to jak wspaniałym narzędziem jest Cinemachine, taki dodatek do Unity, który bardzo ułatwia dostosowywanie kamery. I tak patrząc na to doszło do mnie, że nie widzę efektu śledzenia gracza, bo to jest monochromatyczne. I tak oto powstało to dzieło sztuki w tle. Wiem, jest przepiękne, a kwadraty są absolutnie wspaniałe. Następnie dodałem jakiś cień pod graczem, bo ma to swój urok. Potem był dash, bo dashe. Dashe są cool. Po podziwianiu tego, jak pięknie wyszedł dash, dodałem strzelanie czymś w rodzaju łez Isaaca. Wiem, oryginalność. I dodałem przeciwnika, który goni gracza, używając napisanych przedtem linijek kodu służących do ruszania się graczem. Wiem, jestem genialny. Jako iż powoli kończył mi się czas, dodałem jeszcze spawner tego oto przeciwnika, ścianę, która nie wygląda jak ściana i system zadawania obrażeń. W gwoli ścisłości to wygląda tak prosto nie dlatego, że to ja jestem leniwy, ale dlatego, że chcę dać wolną wolę przyszłym autorom, by też mogli wykazać się swoją oryginalnością i stylem. A przynajmniej to sobie wmawiam. No więc to tyle, tutaj macie mojego itch kropka i o, może pojawi się tam coś nowego za jakieś pół roku, chociaż nie obiecuję, nie oddaję projekt kolejnej osobie, jestem strasznie ciekaw, co z tego wyjdzie.
Cześć, jestem Hubert. Game devem zajmuję się od ponad dziesięciu lat. Obecnie jestem Head of Studio w N E Games, gdzie mamy za sobą naszą pierwszą grę, Project Bridge, kanapowy koop do czterech osób, który jest dostępny na Steam, więc jeżeli macie ochotę, zapraszam sprawdzić. Obecnie pracujemy nad dwiema kolejnymi grami, Cubic Dungeons i Steam Tales.
Ale mniejsza o mnie, zajmijmy się challenge'em. Dostałem projekt i się mega ucieszyłem, bo poczułem feeling Binding of Isaac. Jedna z gier bliżej, bliższych mojemu sercu, w którą się nieraz bardzo dużo zagrywałem. Więc pomyślałem, okej, co mogę dodać od siebie? Przede wszystkim pomyślałem o tym, że jestem jednak drugi w kolejce, więc trzeba tutaj trochę może ułatwić pracę kolejnym, niż tylko dodawać, więc spędziłem dwie godzinki e, na usystematyzowaniu wielu rzeczy. Postarałem się wyciągnąć klasy bazowe dla ruchu, dla strzału. Postanowiłem też dodać już podstawy pod system upgrade'ów, które chciałem dodać. I to mi się to udało, wszystko działało bez zmian, ale było o wiele bardziej posprzątane. Siadłem do właśnie systemu przedmiotów, które podnosimy i zmieniam statystyki. Na początku skupiłem się na tych podstawowych statystykach, jak ruch, szybkość strzału, ile razy mogę na sekundę strzelić, jak szybko kule lecą. Postanowiłem to zrobić, no i dość sprawnie mi się udało, więc pomyślałem, że trzeba trochę zaszaleć. Pomyślałem sobie, co jest fajnego w Isaacu. I w sumie pierwsze, co mi wpadło, to są kombosy, które tam można nabijać z przedmiotów. Możemy wziąć najróżniejsze przedmioty i one dają nam totalnie różne wyniki. Więc pomyślałem, jak to sensownie dodać. E, nie wpadło mi nic prostego, ale uznałem, że trzeba zrobić ten system tak, żeby kolejnym osobom się też łatwo dodawało kolejne zachowania. Zacząłem od takiego prostego zachowania naszej łzy, czy tam kuli, nie, nie wiem jak kolejni nazwą, co z tym zrobią, żeby się rozpadała na pół, gdy w coś trafi. Jako taki dość zaawansowany, ale też pokazujący kolejnym, co można z tym systemem zrobić. Więc usiadłem do tego. Okazało się, że trzeba parę, parę nagiąć, troszeczkę zabawić się z C-Sharpem. Przede wszystkim delegaty, klonowanie klas, aby to miało ręce i nogi, ale na szczęście się udało. Niestety nie zabrakło mi już czasu, aby dodać jeszcze odbijanie się łez od e, przeciwników. No ale to już uznałem, że ktoś po mnie z- mo- może zrobić. Sprawdziłem, przetestowałem, wydawało się, że jest wszystko fajnie, wszystko działa, więc uznałem, że nie ma co przedłużać, wysyłam projekt dalej.
A sponsorem dzisiejszego filmu jestem ja, więc jeżeli lubisz gry dwa D z gatunku roguelike i chciałbyś wesprzeć moją pracę, to możesz sprawdzić na Steam moją grę DunHero, którą na bieżąco rozwijam i staram się je aktualizować.
Siema, jestem Pieróg i możecie mnie kojarzyć z tej gry Lego lub nie. W ogóle Kacper obiecał, że wypuści mnie z piwnicy, jak to nagram, więc nie przedłużajmy więcej. Po pierwsze dodajmy trawkę, bo trawka jest fajna. Bez żadnych skojarzeń, proszę mi tu. W sumie to już całkiem sporo jest tutaj zarobione, a nie ma absolutnie żadnej grafiki, więc zajmijmy się na początku może tym. Zacząłem robić w pixelarcie, więc w sumie narzucam wszystkim innym teraz styl grafiki do gry. No ale cóż. Więc mamy miecz, łuk i dwie jakieś różdżki.
Poprawmy trochę interfejs. No, tak lepiej. Dodałem jeszcze zmianę broni, ale poza zmianami na interfejsie i ukazaniem przy graczu nie wpływa to na żadne statystyki. Niech ktoś inny się tym zajmie, tak samo jak wyglądem gracza. Miejmy nadzieję, że ktoś w ogóle ogarnie, że to trzeba zrobić. W ogóle to tak trochę bez sensu, że można się tak daszować w nieskończoność, więc przydałby się na to jakiś cooldown. Tylko że to wymaga ingerencji w, w skrypt mojego poprzednika. Kurde, za mądre to jak dla mnie, dajcie mi chwilę na analizę. Dobra, mam, działa. Z jakiegoś powodu przeciwnicy oraz gracz używają tego samego skryptu na movement. Czemu? Nie wiem, mniejsza. Wysyłamy to dalej. Dobra, Kacper, nagrane, wypuścisz mnie teraz? Aha.
No siemka, ja jestem Dani. E, pracuję nad grą Hollow Survivors. Możecie sobie obczaić na Steamie. A wracając do challenge'u, to strzelanie za pomocą strzałek wydawało mi się trochę nieintuicyjne, więc pierwsze, co zrobiłem, to sprawiłem, że gracz strzela tam, gdzie wyceluje myszką. A jako kolejny cel w wyzwaniu postawiłem sobie poprawić oprawę wizualną tej gry. Ściągnąłem z itch kropka i o tego oto pingwina i dorysowałem mu animację strzelania. Nie chciałem usuwać miecza, który ktoś wcześniej dodał przede mną, więc dodałem pingwinowi po prostu ten miecz na plecy. Kto wie, może ktoś doda potem walkę wręcz, nie wiem. Ale kurde, no fajnie to wygląda. Dodałem też celownik, dodałem muzzle flash. Nie wiem, jak to się po polsku mówi. Sekundę. Okej, czyli dodałem błysk pyska i zmieniłem wygląd pocisku i go trochę przyspieszyłem. Potem jeszcze zatrząsłem ekranem przy każdym strzale i dodałem odrzut pingwinkowi. Wiecie, żeby przy wystrzale czuć było taki impact. A na koniec zwiększyłem trochę linear drag, żeby postać tak się bardzo nie ślizgała. I umieściłem pingwina w jego naturalnym środowisku, na śniegu. I brakuje teraz tylko jeszcze jego naturalnych wrogów. Więc pierwszym naturalnym wrogiem pingwina został wilk, a drugim naturalnym wrogiem pingwina, jak każdy wie, są orszabale. Jak ktoś nie wie, co to jest orszabal, no to, to współczuję. <laughs> Nie no, jak ktoś nie wie, co to jest orszabal, to, to jest taki silniejszy demon po prostu. No i to właściwie tyle ode mnie. Powodzenia do następnej osoby i byłoby mi bardzo miło, gdybyście obczaili Hollow Survivors na Steamie i zawishlistowali, jeśli wam się spodoba. Jak nie, to nie, luzik, nie ma problemu, ale obczajcie. Dzięki.
Cześć, ja jestem Pixel, twórca gry Salto Mortadella. Jest to rage platformer, w którym jeden fałszywy krok, a raczej skok, może was wiele kosztować. Grę już w tym momencie możecie dodać do listy życzeń na Steamie.
Oprócz tego prowadzę kanał na YouTubie i streamuję na Twitchu. Dev Kacper, dzięki za zaproszenie do tego challenge'a i już odpalam projekt, żeby zobaczyć, co tam mogę zepsuć. Po zapoznaniu się z projektem stwierdziłem, że brakuje w grze trochę dynamiki i ogólnego core loopa. Zobaczyłem, że jest zaimplementowany fajny system do itemków, które modyfikują naszego bohatera i zdecydowałem, że przerobię to na skille, ulepszenia, które gracz może wybierać. Ale najpierw musiałem naprawić dwie rzeczy. Tak, już wiem, co zrobię. Przede wszystkim widzę, że tutaj nasza trawa jest biała. Fix it. Mamy tutaj bardzo ciekawą mechanikę. Gdy strzelam blisko, celuję. Pociski lecą wolno i lekko mnie odpycha tylko. Natomiast gdy wyceluję daleko, lecą jak torpeda. No, nie mogę na to patrzeć, trzeba to, trzeba to zmienić. Uff. Od razu lepiej. Zamiast jednostajnego spawnowania przeciwników zrobiłem system fal, które trwają określony czas. I po skończeniu takiej fali mamy możliwość wybrać sobie upgrade naszej postaci. Dzięki temu mamy jasny cel, na czym polega główna rozgrywka i możemy dodać więcej ciekawych ulepszeń i nowe, coraz to trudniejsze fale przeciwników. Mam nadzieję, że następne osoby, które dostaną projekt, będą w stanie zająć się stroną wizualną lepiej niż ja. Ogólnie gra jest bez dźwięków, taka pusta się wydaje, więc stwierdziłem, że może jakieś V F X-y dodam, wygeneruję losowo przy pomocy tego małego programiku i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Wydaje mi się, że jest całkiem nieźle. Tak więc ode mnie w tym projekcie to będzie tyle i przekazuję go dalej.
Kiedy zapoznałem się z projektem, bardzo chciałem dodać nowe power-upy lub wrogów, ale zauważyłem jedną rzecz, która według mnie bardzo nie powinna była się zdarzyć. Otóż gra była za krótka. Trwała zaledwie parę minut. Nie dało się jej przechodzić w nieskończoność. Uznałem, że czas to zmienić. Zacząłem od zapętlenia rozgrywki. Kiedy rundy się kończyły, zaczynały się od nowa i tak w kółko. Później postanowiłem dodać specjalne utrudnienia, które wylosowują się zarówno dla poziomu, jak i przeciwników. Utrudnieniami dla poziomu był na przykład wydłużony czas trwania fali albo więcej przeciwników tworzących się. Utrudnieniami przeciwników była ich większa siła, wyższe zdrowie, prędkość lub rozmiar.
Kolejną rzeczą, która mi nie pasowała, było tempo rozgrywki. Wszystko działo się bardzo wolno. Zwiększyłem prędkość strzelania oraz szybkość pojawiania się mobów. Ostatnią drobną zmianą było powiększenie mapy i dopasowanie jej do rozmiaru monitora.
Cześć wszystkim! Mam na imię Bartek i jestem członkiem BarrelHeadGames. Jesteśmy teraz w trakcie tworzenia Steel Deal, czyli dwa D top-down roguelike multiplayer shootera, w którym samemu lub ze swoimi przyjaciółmi próbujecie zebrać jak najpotężniejsze oferty, aby być w stanie pokonać samego stwórcę. Mamy stronę na Steamie, więc jeśli chcecie, to możecie dodać naszą grę do swojej listy życzeń. Dzięki! Grając pierwszy raz w projekt, poczułem, że trzeba powiększyć powierzchnię mapy, oddalając kamerę od gracza. To też zrobiłem, lecz okazało się, że gracz źle teleportował się pomiędzy granicami poziomu. Na szczęście naprawienie tego nie było ogromnym problemem, ponieważ musiałem zmienić tylko kilka wartości zmiennych. Kolejno dodałem także tekst pokazujący, ile obrażeń gracz zadaje. Zaimplementowałem również system amunicji, ponieważ zauważyłem, że jeśli gracz wybierze, powiedzmy, ulepszenie szybkości ataku, to staje się praktycznie, no, maszyną nie do zabicia. Przy dodawaniu systemu przeładowywania pomyślałem sobie, kurde, no zaszaleję. I stworzyłem taki śmieszny napis reload, który podczas przeładowywania wypełnia się białym tłem. Według mnie, no co mogę powiedzieć, wygląda to giga fajnie. I tutaj napotkałem pewien problem. Niestety gierce brakowało na tamtą chwilę sporo kontentu. No ale też z drugiej strony była ona trochę zbagowana i potrzebowała tego, żeby ktoś ją wypolerował. Więc mogłem do tego podejść na dwa sposoby. Sposób pierwszy. Rozpisać na nowo niektóre skrypty i sprawić, że praca nad grą stanie się łatwiejsza dla kolejnych deweloperów. Jednak jest to mało prawdopodobne, że uda mi się wszystko naprawić. Lub sposób drugi, czyli postarać się dodać trochę kontentu i pozostawić szlifowanie kolejnym osobom. No więc wybrałem opcję drugą. Dlatego też szybko przelećmy, jakie rzeczy dodałem w ostatnie dwie godziny mojego czasu. Więc tak, trzy nowe upgrade'y. A tak dokładnie to plus jeden amunicji, szybsze przeładowywanie, a także spawnowanie się lodu co trzeci wystrzelony pocisk, który zadaje dodatkowe obrażenia. Niestety przez to, że skupiłem się na dodawaniu kolejnego spaghetti kodu na już ogromną stertę poprzedniego spaghetti kodu, to te ulepszenia zajęły mi trochę więcej czasu niż uprzednio myślałem. No i zostało mi trzydzieści minut na zegarze, więc pomyślałem sobie, trzeba coś jeszcze dodać. Zauważyłem, że w folderach znajdują się niewykorzystane grafiki przeciwników. Patrzę, patrzę, a wiedźma! Dodajmy wiedźmę, która strzela pociskami. trzydzieści minut. Tak, to się nie skończy źle. Nie, w ogóle.
No więc tak, wyszło na to, że strasznie przeliczyłem się z tym, co uda mi się zrobić w te trzydzieści minut. Dobrze, że przynajmniej grafiki były gotowe. Tak. Teoretycznie wiedźma działa, aczkolwiek jej pociski nie zderzają się z graczem, przez co nie są mu w stanie zadać obrażeń. No ale cóż, nic nie mogłem już zrobić. Pozostawię to kolejnym deweloperom do naprawienia. Życzę powodzenia.
Cześć, tu Sino cztery. Na początku powiem coś o sobie. Pracuję od siedmiu lat jako programista Unity, a prywatnie tworzę grę o nazwie The Sunny Life. Jest to połączenie Simsów, Stardew Valley oraz prowadzenia własnego sklepu. Gra zbiera pozytywne opinie na platformie Steam, a nowa zawartość pojawia się regularnie, więc zachęcam do sprawdzenia. Wracając do projektu. Szybkie przejrzenie go pozwoliło mi zrozumieć, że mam przed sobą połączenie Vampire Survivors i DunHero. Pierwsze, za co się zabrałem, to bug, który mnie zaczął irytować, czyli pocisk lecący nieidealnie w stronę kursora. Zacząłem naprawę tylko po to, by odkryć, że prawidłowym pociskiem jest projekcja cienia i to właśnie te cienie wyznaczają granice i kolizje. Zmarnowałem trzydzieści minut na coś, co działało tak jak powinno, tylko nie zrozumiałem koncepcji. Po małej wpadce zabrałem się za dodawanie rzeczy. Stwierdziłem, że fajnie będzie dodać power-upy. Udało się stworzyć dwa. Jednorazowe przeciążenie magazynka, które daje podwójną ilość pocisków w komorze, oraz apteczka lecząca do pełnego H P. Stwierdziłem, że mapa wydaje się trochę pusta, więc dodałem trochę kamieni oraz krzaki. Zrobiłem, ile udało się zrobić w trzy godziny, pora przesłać projekt dalej.
Cześć, jestem Szrogi, posiadam swój kanał na YouTube o tematyce game devu. W wolnym czasie stworzę swoją grę strategiczną do broni. Po tworzeniu gry zobaczyłem, że jest to coś w stylu Vampire Survival i brakowało mi jednej rzeczy, a mianowicie brakowało mi pasków zdrowia, więc moją pierwszą rzeczą, którą dodałem do gry, są właśnie paski zdrowia dla przeciwników. Następnie zrobiłem, by przeciwnicy jakby ewoluowali, czyli na przykład te wilki co rundę mają pięćdziesiąt procent szans na otrzymanie dodatkowych jednostek szybkości, więc wilki będą coraz szybsze, te takie czerwone ziomki będą coraz silniejsze, im się H P dodaje, natomiast wiedźmy mają szansę co turę, że będą coraz szybciej strzelać. Przez co co turę przeciwnicy są nie dość, że jest ich więcej, to jeszcze przeciwnicy są sami w sobie silniejsi, bo gra wydawała mi się troszeczkę prosta pod koniec, jak sobie grałem. Jeszcze zrobiłem, że jak przejdzie całe kółko, czyli ktoś, jakiś gracz przejdzie wszystkie dziesięć fali, zaczyna od nowa, to wtedy już nie ma szansy, że wzrośnie jakaś szybkość, że wzrośnie jakieś zdrowie, tylko regularnie co falę wzrasta zdrowie, wzrasta szybkość, wzrasta szybkostrzelność u przeciwników. Przez to, że przeciwnicy są coraz szybsi i coraz ciężej się będzie nam grało. Występował jeszcze problem, że gdy gracz się nie rusza, wleci w niego jakiś przeciwnik i będzie cały czas na niego napierać, ale gracz się nie będzie ruszać, to on dostanie tylko jednorazowo obrażenia i, i będzie nieśmiertelny do momentu, aż się nie ruszy. Zmieniłem to w taki sposób, że przeciwnicy odpychają gracza, przez co mogą ponownie w niego wlecieć. I też jak jest dużo przeciwników i gracz zacznie się odpychać pomiędzy przeciwnikami, może się skończyć bardzo niebezpiecznie. Większość swojego czasu poświęciłem, by spróbować naprawić niedziałające pociski wiedźmy, która do nas strzela.
i nie dostawaliśmy obrażeń, nie wiem dlaczego, ale tak, tak już dostałem taki projekt. Nie chciałem dodawać jakichś bardzo dużych zmian pod koniec, miałem świadomość, że już nikt mnie nie poprawi, czyli to, co zrobię, już będzie w finalnej wersji, więc nie bawiłem się w zupełnie jakieś nowe postacie. Usprawniłem co nieco to, co teraz jest i wydaje mi się, że gierka jest już fajna, grywalna, można sobie pograć, satysfakcja jest gwarantowana.
No dobra, zobaczmy. Okej. Widzę, że pingwin jest znowu na trawie. Dobrze. Pojawiła się skrzyneczka. Nie wiem, co mi dała. Uuu, mam upgrade'y, okej. Trochę mało przeciwników jest, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, czy to się potem zmieni. Strasznie podobają mi się efekty impaktu. Ta jedyneczka tutaj tak podskakuje. Strasznie mi się to podoba. Dobra robota. Te krzaczki też fajny dodatek bardzo. Nie no kurde, zrobiła się z tego taka prawdziwa gra.
Dobra, sprawdźmy, co, co zepsuli, co zmienili. Śmiesznie, że od razu do akcji się wskakuje, bez żadnego przygotowania, czyli chodzi się w miejscu, trochę uciekli od pierwotnego mojego życia w Isaacu. I te, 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 mimo wszystko, że to jest totalnie inny styl pixartowy, to jest bardzo mało dokładny, to jest o wiele bardziej szczegółowy, ten pingwinek, te zwierzaki, to i tak to wydaje mi się, że mega pasuje do takiej gry. Ale fajne też tło. Eee, kurde, ale jest bardzo dobrze zrobione. Okej, fajny death screen. Komuś paru pikseli zabrakło u góry. Okej. Retry. Brakuje jakiejś reakcji na retry, ale kurde, fajnie. Podoba mi się, jak na coś zrobione w dziewięć osób bez komunikacji. Fajnie, że się udało w jednym, w jednym kierunku i pójść. Każdy poczuł, poczuł styl, każdy poczuł kierunek. To jest dla mnie mega, mega fajne. I cóż, ja jestem mega zadowolony, że, się, że mogłem wziąć udział w tym challenge'u. Mam nadzieję, że, że będzie więcej. I co? Dzięki wielkie, Kacper, za w ogóle po, za możliwość wzięcia udziału. I co, mam nadzieję, że do zobaczenia.
Szczerze powiedziawszy, jestem zaskoczony, że tak to dobrze wyszło. Kurde, zaczyna się robić trudniej. Spawn eyes every third bullet. No, przydałoby się, żeby było bardziej jasne, co robią te skrzyneczki, no bo domyślam się, że życie daje mi życie, ale ta skrzynka z nabojem, to nie wiem, co ona mi daje. Czy ja mam mało naboi, czy co? Nie, nie rozumiem.
Witam, tutaj nagrywam reak- pierwszą reakcję na to jakże piękne dzieło sztuki. Zmienili sposób strzelania, to mi się trochę nie podoba. Yy, o, wilki, furasy. Okej, dobra, czyli wygląda to całkiem spoko, muzyka buja, jest, jest fajnie. Aktualne tło jest całkiem ładne, ale ja myślę, że te, które dodałem, czyli pomarańczowe kwadraty, były lepsze, były znacznie lepsze, szanujmy się, no jak można kwadratów nie kochać. Poza tym... Ej, to nie jest mój cień, ja, ja, ja chyba, ja dodałem ten cień. Zostawili go. To, to się szanuje, to się szanuje. Jestem ciekawy, co jeszcze zostało z Z tego, co dodałem, chociaż to, no. Wygląda całkiem spoko aktualnie. O, knockbacka też zostawili, o to fajnie, to fajnie. Nie, nie wiem, czy to jest dalej ten sam kod, który ja napisałem, ale tak czy inaczej nad całym knockbackiem też trochę siedziałem, stąd, no, w sensie tak czy inaczej nad całym knockbackiem też trochę siedziałem, więc jestem bardzo zadowolony, że dalej został. U, mogę przechodzić pomiędzy góra-dół, okej. Chociaż szczerze chyba wolałem, jak była wolna kamera i że można było po prostu chodzić sobie po świecie. W sensie nie dodałem wtedy jakoś bardzo dużo rzeczy, ale e, wolałem chyba jak to było, jak, jak to było jak na podstawie Vampire Survivors, gdzie po prostu można powiedzieć byłby chyba jakiś cel w tym chodzeniu. O, o i też chyba przydałoby się teraz, tak jak teraz doświadczyłem, przydałaby się jakaś, jakaś informacja o tym, że zaraz leveluję, żeby przypadkiem nie zakupić czegoś, tak jak to teraz miało miejsce. No ale ogólnie muszę powiedzieć, że wyszło całkiem dobrze. E, na pewno jest lepiej niż było w przypadku gry trzy D, gdzie wszystko co zrobiłem poszło do kosza. To było trochę przykre, ale co poradzisz, co poradzisz? No nic nie poradzisz, trzeba sobie, no trzeba robić coping, copium.
Ten efekt przeładowania też bardzo fajny. No fajnie, strasznie to fajnie wyszło, naprawdę jestem pod takim wrażeniem, że naprawdę przyjemnie się w to gra. <laughs> Miałem zagrać chwilkę, żeby się sprób- żeby zobaczyć, z czym to się w ogóle je, a normalnie trochę się wciągnąłem. No zaczyna się robić naprawdę ciężko. Dobra, już rozumiem, co mi daje to naboje. No, koniec, koniec, ale no niesamowicie wyszła gra moim zdaniem. I jak na to, ile czasu jej poświęciliśmy i że było to bez komunikacji, jestem pod wrażeniem. Gratulacje dla wszystkich ludzi, którzy to robili. Mega. Cześć.
Jest całkiem spoko. E, te ulepszenia mam wrażenie, że jak teraz pograłem przez tą chwilę, to są takie... Czyli nie było czegoś takiego ultra oryginalnego, nie wiem, fajnie byłoby jakieś przebijanie lub w ogóle łączenie tych umiejętności, trochę jak to ma miejsce w Vampire Survivors też. Nie no, uwielbiam Vampire Survivors tak swoją drogą, to z tego to też może wynikać, ale także powiedzmy przy zdobyciu dwóch umiejętności byłaby jakaś ewolucja, chociaż też prawdopodobnie na to nie byłoby czasu. Tak samo jak muzyka prawdopodobnie. Ale no, muszę powiedzieć, że jestem zadowolony. Prawdopodobnie ktoś jednak wywalił to, co zrobiłem, ale e, duża część tego, co zrobiłem, prawdopodobnie dalej tutaj siedzi. Jestem z tego całkiem zadowolony. Ale boli mnie to, że nie użyli mojej ściany, która nie wygląda jak ściana. Ona była absolutnie piękna.
Dajcie znać, jak podobał wam się projekt. Do następnego, cześć!